Otwieram kalendarz z Empika. Zapowiada się naprawdę interesująco. Dodałam dzisiaj również drugi odcinek z kalendarzem adwentowym luksusowym z promocji. W opisie znajdziecie linki do tego kalendarza, do kalendarzy z najlepszych promocji oraz do sweterka, który mam dzisiaj na sobie. Cena to sto dwadzieścia dziewięć złotych, więc średnio za jedno opakowanie wychodzi pięć złotych trzydzieści dziewięć groszy. A tutaj mamy, słuchajcie, taki fajny gadżet. To mi się przyda teraz do nagrywania Insta Stories. Mamy tutaj taką lampkę, którą sobie zaczepiamy na telefon, jak nagrywamy. Zobaczmy, czy działa. Dokładnie jest światełko, jest też kabelek do naładowania. Numer dwa. No powiem Wam, że pierwszy produkt i od razu mi się spodobał. Zaskakujący jest ten kalendarz adwentowy. W środku znajdują się skarpetki świąteczne. W porządku. Trójeczka tutaj nieco mniejsza, ale ja nie mogę się doczekać tej czwórki. Zobaczcie, jaka gigantyczna, chyba największa w całym kalendarzu adwentowym. No i spójrzcie, no, tego powinni się uczyć inne firmy od tego kalendarza. Na ścisk tak włożone, często są ogromne pudełeczka i malutkie produkciki, a tutaj wszystko dokładnie jest zapełnione. To jest, słuchajcie, jakaś taka myjka z gąbeczką. Macie jakiś pomysł, jak to dokładnie używać? Mi się wydaje, że tutaj wkładamy kosmetyk z tubką i naciskamy i akurat jest jakaś taka szczoteczka do mycia twarzy. Nie wiem, dajcie znać, czy myślicie podobnie w ogóle, to jest buźka. Numer cztery. Czekałam na te okienko. A powiem wam, że w ogóle jest ciężkie. I to bardzo. Co to będzie? To jest taki kalendarz, że mega zaskoczenie. <laughs> Nie, no tutaj to jest malutkie. Tak powiedziałam, dobra, dobra, dają na ścisk, ale w sumie na wielkość pasuje. Nie dałoby się tego tak naprawdę złożyć, bo jest to ogrzewacz do łapek. Tutaj, słuchajcie, naciskamy, przebijamy i fajna sprawa teraz na zimę, bo mi, nie wiem jak wam, ale ręce szybko marzną. Piąteczka. Wszystkie te normalne rękawiczki ze sklepu dla mnie, słuchajcie, dalej nie działają. Polećcie mi coś dla totalnego zmarzlucha, nie wiem, jakiś specjalny materiał czy coś. Ja ci nie wierzę, ja już tu widzę przez opakowanie, co to jest w ogóle hit, ten kalendarz. To jest taka przenośna lampka do paznokci. Wiecie, o co chodzi? No tak jak się robi hybrydy, spoko, na, na podróż w ogóle tak to zabrać ze sobą. E, tutaj widzę, że ona na razie nie działa, ale pewnie nie jest naładowana i bardzo mało miejsca zajmuje. Jaja, co? Szóstka. Nie no, te kalendarze czasami bywają tak nudne. Sami widzicie jakieś powtarzalne produkty i tak dalej, a tutaj ciągle coś nowego, ciągle coś dziwnego. Jedyne, co mi brakuje w tym kalendarzu adwentowym, to jakichś opisów, bo trochę muszę zgadywać, ale może też wy mi podpowiecie. Zobaczcie, klikam. Słuchajcie, to taki dźwięk. Wydaje mi się, że tutaj musimy nalać wodę i to, nie wiem, albo jest taki dyfuzor przenośny, albo jakaś taka mgiełka do twarzy. Demeczka, co tym razem? Patrzcie, jak na full wypełnione opakowanie. Tak myślę, co to jest. To są chyba takie waciki bezpyłowe.
Tu akurat trochę, żebyście widzieli moją minę, tego brakuje trochę. No nie wiem, jest to trochę tak zniesmaczone. Ale jest to może jakaś logika, bo tam była lampa, może będzie jakiś lakier, nie wiem. W każdym razie kalendarz śmieszny. W ogóle brakuje mi takiego nagrania, tak jak jest w iPhone'ie, możesz nagrywać, że nagrywasz jednocześnie przednią i tylną kamerką. To było coś śmiesznego. O, i tutaj pędzelek, który w ogóle jak nie macie, to mega polecam sobie kupić. Nie wiem, w ogóle wszędzie on chyba jest, na jakichś Allegrach, AliExpressach. Taki silikonowy do nakładania maseczki. W końcu się nie babrą, te palce nie brudzą i tak dalej. Spoko sprawa. Dziewięć, kalendarz adwentowy. Coś innego, coś nowego, coś na pewno, co mnie zaciekawia. I tutaj mamy opaskę na oczy do spania. Ogólnie powinno się spać z totalnie zaciemnionym pomieszczeniem, więc jak nie ma takiej możliwości, to uważam, że maska super sprawa. Dziewięć. Akurat w domku mam takie rolety elektryczne, więc nie używam takich masek, ale w podróży to może być dobra rzecz. I tutaj mamy gumkę scrunchies, taką po prostu klasyczną. jedenaście wesołych świąt. Coś tutaj się nie chce otworzyć, dobra. Uwaga, mamy tu chyba notatniczek. Co do tego produktu to za dużo się nie dowiemy, ze względu na chiński język. Flower Blossom. No myślałam, że to może jakiś notatnik, a zobaczcie. To są takie niebieskie bibułki. To mi się trochę kojarzy z bibułkami matującymi, ale w życiu nie użyłabym niebieskich do twarzy. Fuj, fuj. Numer dwanaście, a to dlatego, że ten niebieski barwnik, no to jest szkodliwy. Co tu mamy? Kurczę, nie, nie mam pojęcia. Taka ze mnie baba, że nie znam gadżetów. Nie wiem, chyba że po prostu jestem prosta dziewczyna i nie używam takich rzeczy. Do czego to może służyć? W ogóle, tak jak były kiedyś takie na YouTubie filmy, trzynastkę otwieram, challenge, że dawali dla faceta różne produkty damskie i on miał zgadywać, wiecie, jak ktoś zgadnął zalotka, co to jest, to u, wszyscy byli brawo, a tutaj ten kalendarz to by się nadawał nawet chyba dla kobiet. <laughs> Zgadnij, co to jest. O, mamy tu gąbeczkę, ale super sprawa, bo właśnie te stojaczki na gąbeczkę, czegoś takiego mi brakowało. Wiem, że ludzie sobie jakby pojemnik na jajka używają, też to dobrze służy. No tutaj mam taki. Uważam, że dobry jest taki prześwitujący, bo akurat gąbeczkę może sobie wyschnąć po myciu. Słodziak, co? I że wiecie, jeszcze dwa produkty. czternaście, a i dzisiaj późno odcinek dodam, no ale myślałam, żeby w ogóle dodać jeden, ale jak tak dodałam ten pierwszy i ktoś mi napisał, no czekam teraz Paula na drugi film, to ja mówię, nie, no dodaję, dodaję, a że byłam dzisiaj cały dzień poza domem, no to troszeczkę się zeszło. Mamy tutaj takie kosteczki polerujące, ale nie jedną, patrzcie, aż dwie, więc fajna sprawa. Takie oto polerki do paznokci i piętnasteczka, proszę bardzo. Zaraz obok jest tym razem nieco większa. Ten kalendarz adwentowy serio jest dla mnie coś takiego, że zastanawiam się, co będzie dalej. A nie, że wiecie, a kolejny krem, coś tam, coś tam. I tutaj mamy takie jajeczko, to jest akurat na sto procent do mycia pędzli, bo coś takiego mam, sobie nakładam na palce i sobie tutaj szorujemy pędzelki, jakie odgłosy. <laughs> szesnaście, no właśnie. Ten kalendarz adwentowy przypomniał mi, co miałam dzisiaj zrobić, czyli wymyć wszystkie pędzle. A to moja zmora, nie lubię tego robić. To widzę chyba jakaś biżuteria. Jest to, kochani, naszyjnik z jaskółką.
Bardzo ładny, ale jest on podwójny, bo tutaj mamy drugą zawieszkę. Takie kółeczko. Siedemnastka. No śmieszny jest ten kalendarz adwentowy. W sumie ja już otwierałam kiedyś tego typu. Nawet nie wiem, czy nie ten sam, bo bardzo podobnie wyglądał, ale na pewno produkty to były zupełnie inne, a tutaj kolejna biżu. O, i to jest hitem, co w Azji w ogóle wszyscy masowo noszą. W Polsce nie widzę tego trendu jeszcze, albo jestem nie na czasie. To są takie sznureczki do okularów, to się przyczepia i zawiesza się i dzięki temu fajnie to wygląda, jak sobie zawiesimy to na szyi. Wygląda tak naprawdę jak naszyjnik, okulary nam się nigdzie nie gubią. Numer dziewiętnaście, jak byłam w tym roku w Tajlandii, to było to bardzo, osiemnaście, przepraszam, popularne. I nawet jak byłam na chińskiej <laughs> dzielnicy, gdzie było mnóstwo sklepików, to był nawet sklep oddzielny z tymi sznureczkami, serio wam mówię. Wow. Wiem, że w tym kalendarzu adwentowym, tak sobie przypominam, bo chyba to jest trzeci kalendarz, jak otwieram z tej firmy, był właśnie zawsze fartuszek i tu mamy takiego, wiecie, Mikołaja strój, albo Mikołajki właściwie. dziewięć, jak ten kalendarz wa-, jaki dziewięć? dziewiętnaście, jak ten kalendarz wam się podoba, to sprawdzajcie na opis filmu, bo pewnie znajdę go jeszcze w różnych innych sklepach, znaczy pewnie, no postaram się, czy będzie gdzieś jeszcze i po prostu tam będziecie mogli śledzić najtańsze oferty. Mam jakiś portfelik, a to jest taki jakby, nie wiem, na karty? Tylko kto tyle kart trzyma? Nie wiem, na co to jeszcze można przeznaczyć. Macie pomysł? Kiedyś były w ogóle karty telefoniczne. Ja wiem, że jak się powie teraz do młodych, że kiedyś nie było internetu, no to się dziwią. Ale słuchajcie, kiedyś to były budki telefoniczne na karty. Znaczy, słuchajcie, kto młodszy ogląda, to słuchajcie, a kto starszy i starszy ode mnie, to ten na pewno dobrze to pamięta. <laughs> Mój dziadek w ogóle to zbierał kiedyś. Tutaj mamy ciasteczko w stylu Oreo. I to jest... Wow, lusterko z grzebieniem. Nie no, ten kalendarz adwentowy ma takie wynalazki. dwadzieścia jeden. Ja otwierając ten kalendarz adwentowy, to się czuję trochę jakbym była w Azji. Oni tam po prostu kochają takie rzeczy, takie gadżety. Ja cię pierniczę. Uuu, ile tu jest kolczyków, proszę Państwa. To w ogóle jest kolczyk? Nie wiem. Założylibyście tylko kolczyk, bo tutaj brakuje tego, więc to pewnie spadło. Takie koła. Nie, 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 ten kalendarz przebija wszystko. Normalnie jak macie kalendarz z biżuterią, macie jedną parę kolczyków, a tutaj aż tyle? dwadzieścia jeden, tak dwadzieścia dwa. I jestem pewna, że ten kalendarz będzie tak wzbudzał różne opinie, pewnie skrajne, <laughs> więc z chęcią sobie dzisiaj poczytam i podyskutuję z wami w komentarzach. Pamiętam, że w tym kalendarzu było kiedyś mnóstwo kolczyków, nie kolczyków, kolczyków też były właśnie, ale pierścionków. I właśnie tutaj trafił nam się taki zestaw. W ogóle jak teraz nie noszę żadnych pierścionków, ale kiedyś nosiłam nawet do nagrań, nakładałam jakieś takie, wiecie, Ala złote. No, jest tutaj dużo ciekawych rzeczy. Można sobie tak pojedynczo nałożyć, o te fajne. Albo po prostu w komplecie. dwadzieścia trzy. Duże opakowanie. Zawartość pewnie będzie spora. Co to jest? Co to może być? I baterię jeszcze dali w gratisie. Tutaj tym razem proszę Was naprawdę o wiele podpowiedzi, ale patrzcie. Naciskamy. Nie wiem, nie wiem. Szczerze nie wiem, co to jest. dwadzieścia cztery. Na pewno coś do twarzy. Jakieś masażery, ale jak to masować? Nie, może w okolicy oka, ale trochę ta e, końcówka taka dosyć mocno wibrowała, więc może to jest za bardzo, za duży ruch. A tutaj jakiś pilot? Wiem, to jest pilot do telefonu chyba, no nie? Że, mo- że po prostu możemy sobie zrobić zdjątka. Tylko brakowałoby tu statywu <laughs> jeszcze, ja bym chciała. Spójrzcie na zawartość tego kalendarza, no wygląda to naprawdę na bogatości. Tyle tych rzeczy.
Więc dla kogoś, kto powiedziałby, że kalendarze adwentowe już mnie nie zaskakują, to uważam, że ten kalendarz może zmienić ten pogląd. Czekam na waszą opinię, co myślicie o tym kalendarzu adwentowym. Ja, otwierając go, robię takie miny, takie wiecie, wow, co tu się w ogóle dzieje. Dziękuję wam z pieskiem za oglądanie i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Tutaj możecie sobie kliknąć, zobaczyć następne.